Może jakiś Ralph będzie, to chociaż poznam, tylko nie wiem, jak on wygląda.
Dobra, zaczynamy, ale czy to już się nagrywa? Żeby nie było.
Cześć, witajcie na kanale Lejdis.
Dzisiaj zobaczycie, czy rozpoznamy wszystkich projektantów modowych. Oglądajcie.
Um,
Nie mam siły po prostu, ja nie przetrwam tego odcinka.
to nie jest języku. Nie.
Nie, nie mam pojęcia, kto to jest, z niczym się nie kojarzy, co ma na głowie.
<laughs> To mnie trochę zagięło, szczerze mówiąc, bo tak na początku pomyślałam, że a, może coś tam dam radę, ale widzę, że ruszamy z grubej rury.
No, mnie trochę też.
Boże.
O matka.
No nigdy takiej fryzury nie miałeś na zdjęciu.
Nie, nie widziałam.
No na pewno nie jest to Polak, co?
No chyba nie.
Tak obstawiam.
Nie.
Nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ja też nie mam pojęcia.
Wygląda trochę bardziej w ogóle jak muzyk niż jak y, jakiś projektant.
Nie, on nie śpiewa w jakimś zespole? Heavy metal?
Remot?
<laughs>
Okej.
Okej, no cześć, jestem Ilona, <laughs> poznajmy się.
Miło mi poznać. Doczytam, nadrobię zaległości.
<laughs> Aha, no świetnie, świetne.
Mhm. Widziałam tego pana gdzieś na pewno, ale gdzie?
No jeszcze okulary założę. A to...
Ale nam utrudniają, no po prostu, bo to jest całe...
James Bond. dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Wygląda trochę jak taki James Bond, co miałby zagrać w następnej części, tylko ma zakola.
Mhm.
<laughs> Niestety.
Nie jest przystojny.
No i nie jest przystojny, <laughs> ale ma okulary.
Ale jak James Bond.
Dokładnie.
To Włoch jest.
Włoch, tak?
Francuz.
Ja bym dała Belga bardziej może.
Nie mam pojęcia znowu, po raz drugi.
Nic mi nie podpowiada, nawet jego zegarek.
Ja tak sobie strzelę. Eee, Armani, nie, to nie jest Armani, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Jest chyba starszy.
Nagramy to jeszcze raz, jak już będziemy <laughs> wiedzieć. I udamy wtedy, że a, to jest ten gościu, ja go kojarzę.
Mhm. To on przechodził tydzień temu tutaj ulicą Warszawy.
Obstawiam, że jest Włochem.
Na Fashion Weeku był.
Aha, okej.
O,
No to wszystko.
tyle torebek, tyle torebek i żadnej nie masz w ręku? <laughs>
Dobra, do trzech razy sztuka, Ilona.
Mhm.
Uwaga.
Skupmy się.
No, wreszcie coś wie.
No! Tego znam, tylko nie...
<laughs>
No.
O, no tutaj to wiem.
No, nie pamiętam, jak się nazywa,
Wiesz?
No, to jest ten...
No, to powie... <laughs>
No, ja wiem jak on...
No dobra, to ja uratuję nasz honor.
Tylko nie chcę palnąć. To jest ten, nie?
Tak, to jest Karl Lagerfeld.
Karl Lagerfeld.
ale wiem, kto to jest. Dokładnie.
Karl Lagerfeld, tak. Y, on jest teraz dyrektorem kreatywnym marki Coco Chanel.
Tak, hurra.
Tak! O nim myślałam!
Jeden do trzech dla nas.
Mhm.
I on, uwaga, a z jaką marką go kojarzysz?
Nie, jego akurat pamiętam z...
Powiedz, to ci powiem, czy to ta, bo ja nie chcę palnąć głupoty.
Coco Chanel też bardzo się dzięki niemu zmieniło, a oprócz tego też sam tworzy różne projekty.
Odpowiada za e, wiele kampanii Chanel, on we własnej osobie.
No, ja go w sumie całkiem szanuję za jego dorobek artystyczny i w sumie jak na takiego starego człowieka, w sensie, bo on jest no, w dość podeszłym wieku, e, dosyć mocno podeszłym, to wygląda bardzo dobrze, moim zdaniem.
No, dosyć mocno podeszło.
Nie?
A wiesz, że on był kiedyś bardzo otyły, e, bardzo otyły, a w tym momencie no, jest takiej postury jak te wszystkie modelki, które dla niego pozują.
O. Mhm.
No i kota pewnie kojarzysz. On mi się kojarzy też z kotem uwielbianym przez niego. Ten kot ma swojego Instagrama i wszystko i w ogóle jest gwiazdą większą niż kot.
Ale to jest ten taki egipski, taki bez sierści, to on?
Nie. Wydaje mi się, że sprzed wielu, wielu lat.
<laughs>
Czy to jest e, Coco Chanel we własnej osobie?
Od perfum to, nie?
Tak?
O.
Czy, czy to jest Coco Chanel? E, wydaje mi się, że no tak, tak.
Wow.
No to jest pierwsza kobieta, która wprowadziła, prawda, do y, mody światowej spodnie dla kobiet.
Tak.
Taką ikonę to trzeba znać. <laughs>
Każdy o niej słyszał, wydaje mi się, że każdy zna logo y, dwóch odwróconych C.
Przez to, że był film, to ja bardziej kojarzę e, wizerunek tej aktorki, którą stylizowali na Coco, a nie ją samą.
Mhm.
Bardzo, bardzo znane butyki, butiki. Niestety w Polsce nie ma, ale mam nadzieję, że kiedyś może będą i mam nadzieję, że kiedyś będzie może mnie stać <laughs> na Chanel.
<laughs> Na pewno, na pewno.
<laughs>
Ja nie mam pojęcia.
To będzie Giorgio Armani.
Naprawdę. Ach.
Nie. Albo to będzie, jest jeszcze ten taki drugi. A może to jest Hugo Boss?
Ten pan, ale ja nie jestem pewna w tym momencie, bo to też jest e, starszej daty projektant.
Calvin Klein.
Z tym panem.
<laughs> No to nie wiem.
Strzelaj dalej, dalej.
No to nie wiem.
Zdjęcie czarno-białe i w ogóle chyba z dawnych czas, z, cza- z dawnych lat.
No to jest nałożone, ale nie? Nie wydaje ci się tak, jakby on stanął na jakimś tam tapecie.
No nie jest Photoshop, wtedy jeszcze nie było Photoshopa.
<laughs> No kto jest z Francji?
<laughs> e, Dior.
No to tylko ja, no...
Dior?
Tak, tak, Dior.
Dior? On miał na bodajże imię Christian Dior.
Ale na pewno jakiś taki bardzo będzie flagowy, jak się dowiemy, to będzie takie aaa.
O, znowu.
No, dokładnie.
No i znowu było jednak takie.
Boże, coraz lepiej nam idzie, rozkręcamy się.
No na początku były takie <laughs> trudne.
Słynna, słynna blond piękność.
Och.
<laughs> Dawaj.
<laughs>
<laughs>
Ona jest Don, Dona, Don, no. <laughs>
Wiesz?
Nie mam pojęcia.
Donatella Versace. O, czekałam, czekałam, żeby ona była po prostu.
O!
Donatella.
Wow!
E, Versace.
Pierwsze jak, pierwsze jak na nią patrzę, to się zastanawiałam, to, to jest kobieta?
No.
Donatella Versace jest super, w ogóle ma tak strasznie zachrypnięty głos i jest tak w ogóle cała w botoksie, ale tyle zrobiła dla marki i te ciuchy są takie świetne.
Mm.
E, I Versace właśnie ostatnio też idzie w takie e, klimaty, które bardzo, bardzo mi się podobają, dużo jest kolorów też.
Ale wiesz, że ona była kiedyś naprawdę, naprawdę zacnej urody?
Mhm. Poważnie?
Tak. No, w tym momencie jest raczej antyreklamą e, operacji plastycznych.
Naprawdę wygląda jak... Mhm.
Tak mi się wydaje.
Zdecydowanie.
Czasami się ludzie z niej podśmiewują, czasami tak ehehe, jak ona wygląda.
No ma taki troszkę zrobiony wygląd, ale w sumie to jest charakterystyczne, także...
No jest. Dokładnie.
No tutaj to już nic do siebie nie pasuje w tym wizerunku, ale e, okej, ludzie kreatywni mają więcej praw do wyrażenia siebie.
<laughs> Mają. I pomysłów.
Giorgio Armani. <laughs>
<laughs> Kiedyś trafisz, na pewno.
No kurde, kiedyś musi być.
Musi się udać.
Czy to jest właśnie e, wspomniany przez ciebie <laughs> Ralph, <laughs> którego jako jedynego e, kojarzysz?
<laughs> Znaczy nie, nie wizerunek jego, ale markę, tak, e, ubrania. No bardzo znany.
Jesteś fanką?
Czy fanką? Nie, to za dużo powiedziane.
Cała moja szafa jest tej marki.
Nie, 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 ale doceniam, doceniam jakość.
<laughs> Ja tylko.
Starzeje się z godnością naturalnie.
Dokładnie, też mi się tak wydaje. Um, ale no niestety, nie wiem. Ale bardzo mi się podoba ta koszula. Jest śliczna.
To jest bardziej chyba taka klasyczna moda już.
Tak. Mhm.
Nie takie zwariowane chociażby jak Vivienne Westwood, czy chociażby to Moschino, które też mi się kojarzy z takim przepychem.
No ale widać też, też po nim taki spokojniejszy jest, nie?
No też znam. <laughs>
I to jest koniec! Hurra!
Uuu, nie było tak źle, ale początek trzeba było rozkręcić się.
<laughs> No, początek musicie nam wybaczyć po prostu. Musiałyśmy nasze szare komórki pobudzić do, do działania. <laughs> Później już było tylko lepiej. Dzięki za oglądanie tego filmiku.
Napiszcie w komentarzach, czy wy znaliście tych projektantów.
A także koniecznie lajkujcie, subskrybujcie, wchodźcie nasz, na nasz Instagram Lejdis Oficjalnie.
Zapraszamy.
Zapraszamy.